W tym wydaniu telewizyjnego przeglądu tygodnia. Policja w walce z prędkością w pierwszy dzień wiosny.
Funkcjonariusze ciechanowskiej policji włączyli się w kampanię Kochasz, powiedz stop wariatom drogowym.
Miasto zamierza ratować zabytki.
W tej chwili w ewidencji konserwatora zabytków jest ponad 30 tego typu obiektów.
Co dalej z ciechanowską jednostką?
Czekamy, bo tak jak mówię, być może pojawią się jakieś pomysły dotyczące przeznaczenia dodatkowych środków na zagospodarowanie tego terenu.
Oraz zaproszenie na jarmark wielkanocny. Nasza kamera miała okazję towarzyszyć w patrolu ciechanowskim policjantom. Wraz z funkcjonariuszami Wydziału Ruchu Drogowego włączyliśmy się w kampanię Kochasz, powiedz stop wariatom drogowym.
Jest pierwszy dzień wiosny, w związku z tym rozdajemy takie niebieskie serduszka. Kochasz, powiedz stop wariatom drogowym, które należy przekazać bliskiej osobie, kierowcy, żeby pamiętał ten kierowca o tym, aby jeździć ostrożnie.
Dobrze, to mężowi przekażę.
Tak, oczywiście.
No właśnie, chcielibyśmy panią zapytać, czy kontroluje pani męża podczas jazdy?
Oczywiście, że kontroluję. Wie pan, jak trochę przyspiesza czy coś, to mówię, żeby zwolnił, zwolnił.
Oczywiście, najważniejsze jest bezpieczeństwo, prawda?
Oczywiście.
Następnie udaliśmy się do miasta, aby zachęcić młodych ludzi do udziału w akcji Zabrałeś moje miejsce, zabierz moje kalectwo. Polega ona na umieszczaniu za wycieraczkami pojazdów, które bezprawnie parkują na miejscach dla niepełnosprawnych, specjalnych broszurek z hasłem akcji. W piątek ulicami Ciechanowa przeszła droga krzyżowa, w której uczestniczyli parafianie z całego miasta. Trasa już tradycyjnie prowadziła od kościoła parafii Świętej Tekli przez ulicę Orylską 11 Pułku Ułanów Legionowych 11 listopada, Plac Kościuszki, Zieloną Ścieżkę oraz ulicę Księdza Piotra Ściegiennego aż do Fary. W Galerii Bolesława Biegasa przy Powiatowym Centrum Kultury i Sztuki prezentowana jest nowa wystawa pod tytułem Portret Świata autorstwa Edwarda Grzegorza Funke, który gościł w naszym studiu.
Jest jeszcze plon nowy, od 20 lat pokazujemy. Znaczy, wystawa jest podsumowaniem naszego projektu, takiego prywatnego projektu fotograficznego pod tytułem Portret Świata, który tworzę z moją małżonką, z którą odbyłem wszystkie podróże, która zresztą jest w pewnym sensie także współautorem tej wystawy, ponieważ część prac powstała dzięki temu, że ona podpowiadała mi, co trzeba robić.
Fotografie pochodzą z 6 kontynentów i powstały na przestrzeni 20 lat. Zbiór zdjęć przez najbliższy miesiąc prezentowany będzie na ścianach Ciechanowskiej Galerii. Radni miejscy obecnej kadencji obradowali w ciechanowskim ratuszu. Jednogłośnie przyjęto uchwałę w sprawie zmian budżetowych zaproponowanych przez prezydenta Krzysztofa Kosińskiego.
Bardzo się cieszę, bo te zmiany budżetowe są spowodowane postulatami mieszkańców, które były wyrażone na 12 osiedlowych spotkaniach w lutym. My zrobiliśmy takie podsumowanie tych oczekiwań i to, co jest możliwe do realizacji na 2015 rok, wygospodarowaliśmy na ten cel około 4,5 miliona, jeśli chodzi o zadania inwestycyjne i milion złotych na zadania remontowe. I myślę, że Dobra decyzja ze strony radnych. Bardzo się cieszę, że ta uchwała została podjęta, bo to pozwala na dodatkowe działania, które będziemy podejmowali w 2015 roku. No i też one są w pełni zgodne z tym, co oczekują mieszkańcy, co zgłaszają mieszkańcy.
Podjęto również uchwałę, która umożliwia właścicielom zabytkowych obiektów w Ciechanowie starać się o wsparcie finansowe z miasta na ich remont.
Do tej pory miasto nie ponosiło żadnych tego typu uchwał i nie były poczynione żadne kroki związane z ratowaniem zabytków, nawet tych, które były w posiadaniu Gminy Miejskiej Ciechanów. Dlatego to jest jedna z pierwszych takich inicjatyw, które mają na celu ratowanie obiektów zabytkowych. W tej chwili w ewidencji konserwatora zabytków jest ponad 30 tego typu obiektów.
Wideorelacja z sesji Rady Miasta dostępna jest na stronie internetowej oraz kanale YouTube. Sprawa kupna ciechanowskiej jednostki wojskowej pozostaje nierozwiązana. Miasto wciąż nie udzieliło odpowiedzi w tej sprawie Agencji Mienia Wojskowego.
Wiem, że sprawą zainteresowani są też lokalni parlamentarzyści, dlatego też poczekamy na ich interpelacje, ich działania w tej kwestii. Być może jeszcze uda się coś wywalczyć, dlatego też na spokojnie czekamy z oficjalną odpowiedzią do Agencji Mienia Wojskowego.
Coś wywalczyć, czyli co? Jakim rozwiązaniem miasto by było usatysfakcjonowane?
No, na przykład te środki na zagospodarowanie tego terenu w przyszłości ze strony budżetu państwa i myślę, że to w znaczny sposób ułatwiałoby te działania, bądź też zwiększenie bonifikaty, choć tutaj trudno zrealizować ten postulat, który był obiecany, to znaczy ta przysłowiowa złotówka. I wydaje się, że to jest niestety niemożliwe. Natomiast no, warto jeszcze trochę powalczyć i może coś uda się ugrać na tych działaniach, które też zadeklarowali podjąć parlamentarzyści.
Pozostaje mieć nadzieję, że ciechanowskie koszary nie podzielą losu tych z Pułtuska. Od 16 do 26 marca we wszystkich szkołach i przedszkolach Ciechanowa była prowadzona wielkanocna zbiórka żywności, którą po raz piąty zorganizowało Kolegium Nauczycielskie w Ciechanowie. Jej celem było udzielenie materialnego wsparcia najuboższym w okresie przedświątecznym. Tradycyjnym zakończeniem akcji był mecz z jajem z udziałem przedstawicieli lokalnej polityki, biznesu i oświaty.
No, każda inicjatywa, która pomaga ludziom potrzebującym, jest warta naśladowania, warta uczestnictwa, no i warta wsparcia, stąd moja obecność.
Impreza będzie kontynuowana w następnych latach.
Myślę, że inicjatywa jest bardzo cenna. Już wstępne nawet deklaracje tutaj padły. No, to nie jest zależne od nas, że kolegium przestaje istnieć, ale pracownicy, którzy organizatorzy tego meczu charytatywnego pozostają, są chętni do współpracy, a myślę, że miasto bardzo chętnie się w to włączy.
Retransmisję rozegranego meczu można będzie obejrzeć oczywiście na naszej stronie krdp.fm oraz kanale YouTube krdp.fm.
Już w sobotę w godzinach od 11 do 18 zapraszamy na jarmark wielkanocny, który odbędzie się na Ciechanowskim Deptaku. Na miejscu będą czekać stoiska z rękodziełem, warsztaty, muzyka ludowa, świąteczne przysmaki i różnego rodzaju artystyczne propozycje związane z wielkanocnym klimatem. Organizatorami są Powiatowe Centrum Kultury i Sztuki oraz Ciechanowski Ośrodek Edukacji Kulturalnej Studio.